Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiejsze nagranie, chcia-, dzisiejszym nagraniu chciałabym odpowiedzieć na pytanie, czy warto jest teraz wejść w program. I, i myślę, że warto. Ten moment, jak każdy inny, jest dobrym i złym momentem. Tak jak rozmawiam z Wami, to, to nigdy nie ma takiego dobrego momentu na wejście w program. Zawsze jak słyszę, macie jakieś zaplanowane wyjazdy, ślub, wesele, imprezy okolicznościowe, czy zwyczajnie w dniu tym codziennym nie macie na to czasu, żeby pomyśleć o sobie. Tak więc teraz nigdy nie będzie lepszego momentu niż teraz w tym momencie. Nie, nie mamy innego momentu niż tu i teraz. Dlatego zachęcam, bo po pierwsze jesteśmy w takim momencie, że, że większość z nas jest jednak w domu, ma tą możliwość pracy zdalnej, czyli to, czym się, z czym się spotykam wcześniej, jak mówiliście mi, że kiedy, kiedy ja mam to zrobić, wstaję rano, wychodzę, muszę przygotować dzieci do szkoły, do przedszkola, siebie do pracy, wszystko szybko w biegu. Kiedy ja bym miała przygotować kilka posiłków na osiem godzin pracy, wracam, to dzieci trzeba odebrać, zrobić obiad, już nie wiadomo kiedy jest, jest wieczór, kiedy ja mam się tym tak naprawdę zająć. W tym momencie te rzeczy nam odeszły. Jesteśmy w domu, mamy tą możliwość przygotowania sobie spokojnie tych posiłków, możemy się na tym bardziej skupić, dzieci są na miejscu, nie trzeba ich specjalnie wyprawiać, mąż jest też do pomocy w domu, więc ten pierwszy argument, ten moment nam to umożliwia wejście w program. Po drugie, wszelkie imprezy, które wcześniej były zaplanowane, no, na pewien czas na pewno zostaną odwołane. Nie wiemy na ile, ale raczej będzie to dłużej niż tydzień, dwa, więc dłuższy czas obejdziemy się bez właśnie wesel, imprez, urodziny, wszelkie tego typu spotkania też będą odłożone. Urodziny pewnie się nie da odłożyć, ale imprezę urodzinową już jak najbardziej na później. Tak więc tu też nie będzie pokus, nie będzie zwykłych pokus, jak idziemy do restauracji, czy jedziemy do kina i musimy ze sobą walczyć nad wyborem dania. W tym momencie te sprawy też nas już nie, nie będą dotyczyć. Nie wyjedziemy prawdopodobnie w najbliższym czasie na urlop, za granicę, all inclusive, co często też słyszę. Słyszę, że wiosna, przecież zaraz będzie sezon grillowy. Też na najbliższy czas on będzie spokojniejszy. I dlatego też Po trzecie, właśnie warto jest znaleźć sobie zajęcie na, na ten czas w domu. Jak też obserwuję na Facebooku, bardzo często interesujecie się teraz medytacją. Jest taki trend, no bo jest ten czas, kiedy możemy się faktycznie skupić bardziej na sobie, pomyśleć o sobie. Więc to jest naprawdę idealny czas, żeby wejść w program, żeby zająć się zmianą swoich nawyków żywieniowych, tak na spokojnie skupić się i dać sobie trochę uwagi. Słyszę też, spotykam się, czy to jest teraz, <laughs> Kamila, dobry czas na, na wprowadzenie zmiany nawyków, czy zmiany diety, teraz akurat w tym momencie. Ja wiem, że boicie się prawdopodobnie, żeby nie obniżyć odporności, żeby w razie czego móc walczyć z chorobą. I dlatego też myślę, że zmiana nawyków na dobre, na jedzenie, które jest, jest pożywne. W programie korzystamy z produktów wellness, czyli odstawimy przy jedzenie przetworzone, słodycze, makarony. Te, te produkty wiemy przecież, że nam nie służą. Więc jeśli alternatywnie zmienimy to na dobre nawyki, to na pewno nam bardziej wzmocni naszą odporność. W programie korzystamy z produktów Oriflame, koktajli, zupek i naszych witamin, codzienną dawkę Wellness Packa. Profesor Stig Steen, który całe życie pracował nad formułą koktajli, do tej pory żywi nimi swoich pacjentów, ponieważ pracuje z kardiochirurgiem i przeprowadza transplantację płuca serca i całe życie chciał, pracował też całe życie nad tym, żeby wynaleźć jakiś pokarm, który wzmocni pacjentów, który na tyle wzmocni, żeby pacjent i dożyli mu do operacji i tą operację oczywiście przeżyli. Tak więc tą formułę koktajlu stworzył po wieloletnich badaniach. Koktajl jest naprawdę bardzo pożywny, ma białko z trzech źródeł, serwatki, jaja i groszku. Ma bardzo dobry błonnik, węglowodany, tłuszcze omega trzy, więc jest idealna, porcja jest idealną, zbilansowaną dawką wszystkich składników odżywczych, jakie powinniśmy codziennie dostarczyć do organizmu, więc na pewno nas wzmocni i wspomoże nasz układ odpornościowy. Codziennie też wspomagamy się witaminami. Nie wiem, czy dobrze widać.
W witaminach jest właśnie kwasy omega trzy, które nasz organizm nie jest w stanie sam syntetyzować, więc musimy mu dostarczyć z pożywieniem. To są niezbędne, nienasycone kwasy tłuszczowe i tu mamy aż dwie tabletki. Mamy też astaksantynę, to jest bardzo dobry antyoksydant, który zwalcza wolne działanie wolnych rodników i wspiera nasz układ odpornościowy. Jak i ta największa tabletka to są witaminy i wszystkie makro i mikroelementy, jakie powinniśmy dostarczyć codziennie w pożywieniu, co wiemy, że nie jest takie proste, dlatego tu załatwiamy tym pakietem takim na cały dzień wszystkich makro i mikroelementów, witamin, elementów witamin, jakie powinniśmy dostarczyć, więc raczej wzmocnimy swój układ odpornościowy, dostarczając wszystkich niezbędnych składników odżywczych, jak również oczyszczanie, które będzie w programie, wpływa na wzmocnienie naszego organizmu, oczyszczanie z toksyn, ze złogów. To jest taki proces, który wzmaga produkcję przeciwciał, czyli wspiera nasz układ odpornościowy. Mam nadzieję, że w tym nagraniu odpowiedziałam na pytanie, bo ja jak najbardziej polecam wejście w program, zmianę nawyków żywieniowych właśnie w tym momencie, w tym momencie, kiedy mamy więcej czasu i życzę Wam zdrowia.